Czy uczniowie pana irytują? <laughs> Czy często daje pan kartkówki? Czy nadal posługuje się pan kośćmi zagłady? <laughs> Nie wiem. Czy lubię rap? Fu, powiem wam. Czy gra pan w gry? <laughs> Witajcie. Przyszedł czas na Q and A. No długo już się z tym zamiarem noszę. No będzie z pół roku, jak zapowiedziałem Q and A. No wreszcie dziś się zdecydowałem nagrać. No więc co? No do dzieła, zapraszam. Oto lista pytań, którymi mnie tutaj ucieszyliście. Zaczynamy. Czy biologia jest według pana nieodzownie połączona z chemią? Oczywiście, że jest nieodzownie połączona z chemią, szczególnie u swoich podstaw. Pierwiastki biogenne, rodzaje wiązań chemicznych, oddziaływań międzycząsteczkowych. No, podstawy biologii to tak naprawdę chemia. Skąd pomysł na zostanie nauczycielem i czy ciężko być nauczycielem? No mój pomysł to jest wczesna, wczesne liceum, być może późna szkoła podstawowa. Bardzo imponowali mi nauczyciele, którzy porywali ze sobą młodzież. Ja czułem, że to musi być, to musi być jakieś takie najwyższe szczęście zawodowe, jeżeli staję przed publicznością kilkudziesięciu osób i oni wszyscy chcą mnie słuchać. Problem był tylko z wyborem przedmiotu. To paradoks polega na tym, że ja wiedziałem, że będę nauczycielem, nie wiedziałem tylko czego. I na biologię padło troszkę później, gdzieś tam w liceum, właśnie dzięki pani nauczycielce, która no, była po prostu inspirującą osobą. A czy ciężko być nauczycielem? Bardzo ciężko, mega ciężko. Ten zawód ma strasznie pod górkę. Od takiej politycznej, społecznej strony, poprzez, jakby to ująć, no tam mało płacą w tej robocie. Jak mało płacą, to ci, którzy by się najlepiej nadawali do tej roboty, nie zawsze chcą pracować za niewielkie pieniądze. Wobec tego idą gdzieś indziej. Z kolei jest pewna rzesza nauczycieli, którzy nigdy nie powinni znaleźć się w tej robocie. Ale ponieważ nic lepszego przy swoich umiejętnościach, predyspozycjach nie są w stanie znaleźć, no to siedzą w tej mało płatnej pracy, no i troszkę... Huh. No nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale tak bywa. No, bywa tak, że są tu osoby, które się nie nadają. Wszystko przez to, że jest dosyć niski prestiż tego zawodu, a ten prestiż wiąże się też z no, pieniędzmi, wiąże się też z faktem, że już coraz mniej osób chce tam pracować. Ciężko jest być nauczycielem. Co nie znaczy, że nie jest satysfakcjonującą pracą, co nie znaczy, że nie można odnieść sukcesu także finansowego. Można, ale nie jest to proste.
Dobrze. Czy uczniowie pana irytują? <laughs> Uczniowie mnie nie irytują. Właściwie irytuje mnie to, co system robi z uczniami. Wiecie, małe dzieci, takie w zero trzy, bardzo lubią szkołę, lubią swoją panią, lubią się uczyć, lubią matematykę, lubią język polski. To nie zawsze jest nazwane. Ale coś takiego zaczyna się dziać mniej więcej w okolicach klasy czwartej, piątej, kiedy z lubię szkołę uczniowie przestawiają się na nienawidzę tego, co mi tam robią. Zmuszają mnie do tego, żebym siedział, uczył się po nocach jakichś śmieci, które mi się w życiu nie przydadzą. Ha! Czy męczą pana uczniowie, którzy zadają dużo pytań? <laughs> Powiem wam, uwielbiam uczniów, którzy zadają pytania. Uczeń jak przychodzi do mnie na lekcję i ma pytania, to jest uczeń, który jest ciekaw. Wiecie, ja często powtarzam, że szkoła odpowiada na nigdy nie zadane pytania. Jeżeli przychodzi ktoś do szkoły i przez osiem godzin ktoś mu odpowiada, udziela odpowiedzi na pytania, których ten uczeń nie zadał, które mu do głowy nie przyszły, to to są rzeczy nudne. Jeśli uczeń ma pytania, ja nie muszę znać odpowiedzi na te pytania, ale sam fakt, że on je ma, świadczy, że gdzieś, kiedyś coś go zainteresowało, a skoro tak, to to jest najlepszy z możliwych uczniów. Nie ten, kto wie wszystko, nie ten, który dużo czyta, ten, który ma pytania, to jest najlepszy uczeń. Idźmy dalej, moi drodzy. No ja tutaj mam strasznie dużo pytań, jestem dopiero na początku. Jakie jest moje ulubione zwierzę? Popielica szara to jest zwierzę, którym zajmowałem się na studiach. To jest zwierzę, które zajęło dużą część mojej pracy magisterskiej. Popielica szara jest najpiękniejszym polskim zwierzakiem. Zachęcam, żeby się nim, z nim bliżej zapoznać. Jaką pan, jaką pan kończył szkołę? No, skończyłem Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu na Wydziale Biologii, kierunek biologii, specjalizacja biologia środowiska. Czy trudno się utrzymać w szkole medycznej? Ale o ile mi wiadomo, trudno jest się dostać i trzeba naprawdę dużo pracować, żeby się tam utrzymać. A jakie przedmioty, jaka wiedza? Biol, chem, mat, fis. Szczególnie nacisk kładźmy na biol i chem. Ha! Czy bycie nauczycielem jest trudne? Tak, jest trudne. Wydaje mi się, że już trochę na ten temat odpowiadałem. Bycie nauczycielem jest piekielnie trudne. To jest godzenie wielu sprzecznych interesów. Interesy polityczne przełożonych, dyrekcji, interesy kuratorium oświaty, interesy ucznia nie zawsze są zbieżne z interesami jego rodzica. Jest jeszcze mój własny interes jako nauczyciela. Godzenie tych wszystkich światów no nie jest łatwe, jest często niemożliwe. Dlatego, wiecie, ja, ja podam wam przykład.
Parę lat temu przez Polskę przetoczyła się fala takich informacji, że zadajemy za dużo zadań domowych. No więc niektórzy nauczyciele, moi koledzy z pracy czy koleżanki, również postanowili ograniczyć zadania domowe i słuchajcie, posypały się maile od rodziców, że dzieci nie pracują, a to znaczy, że się nie uczą, co równa się temu, że nie dostaną się na dobre studia czy do dobrego liceum. Wobec tego żądają powrotu prac domowych. Powrotu, żądają powrotu prac domowych. Ot i interes rodzica okazał się sprzeczny z interesem ucznia, co według pana i jest interesującego w biologii i oczywiście moje ulubione otwarcie w szachach. Ojej, ojej, ojej. Moje ulubione otwarcie w szachach. Znaczy chyba gambit hetmański to jest moje ulubione otwarcie. Jeśli gram białymi oczywiście. Natomiast co jest ciekawego w biologii? No ja jakoś tak, wiecie, ja byłem nauczycielem w szkole podstawowej, w gimnazjum jeszcze jak istniało i w liceum. Jakoś tak z tych wszystkich poziomów najbardziej lubię klasę siódmą szkoły podstawowej, coś co kiedyś było drugą gimnazjum, i klasę ósmą, a więc anatomia człowieka, genetyka, ekologia. To są rzeczy, które bardzo lubię, kiedy są na lekcji. Lubię o nich opowiadać, lubię robić jakieś ciekawostki związane z, tymi, z, z tym materiałem. I mam też tako, takie wrażenie, że uczniowie pod moim okiem też to lubią. Czy nadal posługuje się pan kośćmi zagłady? <laughs> No ja jeszcze jak byłem czynnym nauczycielem, to posługiwałem się. Kości zagłady to są, wiecie, kostki. Jak miałem klasę osiemnastoosobową, to miałem dwudziestościenną kostkę, którą to wybierałem ucznia do odpowiedzi. Uczniowie ochrzcili to faktycznie kośćmi zagłady i tak przez wszystkie te etapy, w których uczyłem, te kości zagłady gdzieś tam za mną się szwędały. Gdybym uczył, pewnie dalej bym stosował, choć mocno, mocno zmieniłem styl pytania moich uczniów przy tablicy. W ogóle pytanie ym, ostatnio zmieniłem troszkę sposób, całą koncepcję, w ogóle całe, całą filozofię pytania. No ale myślę, że o tym opowiem kiedy indziej. Zresztą teraz już nikogo nie pytam, bo nie muszę. Czy często daje pan kartkówki? No dawałem kartkówki. Wiecie, kartkówki... Kartkówki to jest sposób na szybkie oceny. Nie jestem fanem ocen, nienawidzę ocen, uważam, że dają więcej szkody niż pożytku. Natomiast, no cóż, oceny dawać trzeba. A to z tej prostej przyczyny, że jak zatrudniam się w jakiejś szkole, to podpisuję ten fakt, że zgadzam się na wszystkie dokumenty łącznie ze statutem, a w statucie są wymagania, które wymaga się ode mnie na przykład trzech ocen w semestrze i muszę je mieć. A że nie przepadam za ich wystawianiem, bardzo często no do ostatniej chwili tych ocen nie mam, no i nagle trzeba robić jakieś kartkówki, więc tak, robiłem kartkówki. Czy często? No nie wiem, to moich uczniów trzeba zapytać. Mnie się wydaje, że nie.
Czy często daje pan uwagi? Nie, nie daję uwag. Nie daję uwag. Uważam, że to, to są przestarzałe metody próby jakiegoś karania ucznia. W ogóle ocena z zachowania jest dla mnie jakimś koszmarkiem. Jak można ocenić czyjeś zachowanie? Patrzę, drogi uczniu, na ciebie przez pół roku i nagle stwierdzam, tak, twoje zachowanie jest dobre, ale twojego kolegi jest bardzo dobre. Za to Franka z piątej C jest tylko poprawne. Dajcie spokój, że taki żart jest. Nie, nie stawiam uwag. Czy w pokoju nauczycielem, nauczycielskim jest lustro? Ha! Nie wiem. Chyba nie. W sensie w tych pokojach nauczycielskich, w których ja bywałem, nie przypominam sobie lustra. Jeśli było, no to nie zwróciłem uwagi. Czy lubię swoją pracę? Uwielbiam swoją pracę. Uwielbiam swoją pracę, lubię być nauczycielem, a jeszcze bardziej lubię być nauczycielem z YouTube'a. Lubię być nauczycielem online'owym. Lubię eh, pracować z uczniami, którzy chcą ze mną pracować. Tak, lubię swoją pracę. Czy boję się dyrektora, dyrektorki? O, o. Byłem młodym nauczycielem, to bardzo się bałem. Często miałem takie myśli, wiecie, że o nie, jak popełnię jakiś błąd, to mnie wywalą z roboty. No dzisiaj trochę wydaje mi się to strasznie zabawne. No ale wtedy tak było. Zresztą, wiecie, dzisiaj banie się dyrektora... Moja żona jest dyrektorem szkoły. Nie wiem, mam nadzieję, że, że się jej nie boję. No, mam nadzieję, że ona o tym nie wie, jeśli się boję. Czy pana denerwują panie woźne? Nie. Nie, uważam, że są super ważni pracownicy szkoły. Tak zwani pracownicy techniczni czy niedydaktyczni, no to dzięki nim te placówki istnieją. Są na pewno lepsi, gorsi, w sensie gorsi może złe słowo, lepiej wykonujący swoje obowiązki, gorzej wykonujący swoje obowiązki, natomiast mam takie poczucie, że są strasznie ważnym elementem edukacji, czy, czy tego środowiska edukacji. Czy w pokoju nauczycielskim jest fajnie? A, to jest takie pytanie, pułapka. No bywa męcząco w pokoju nauczycielskim, ale generalnie jest fajnie. To są cienie i blaski, tak bym powiedział. Czy nauczyciele obgadują i naśmiewają się z dyrektora szkoły? Następne pytanie. Czy znalazł pan przyjaciela albo przyjaciółkę w pracy? Ja żonę znalazłem w pracy. Moja żona yy, no, była nauczycielką w tej samej szkole, w której ja. Yy, tak, tak, tak. W szkole nauczyciele znajdują swoje nie tylko drugie połówki, ale faktycznie przyjaciół, z którymi długo utrzymują kontakt.
Czy byłem wzorowym uczniem? Byłem wzorowym uczniem. Byłem wzorowym uczniem. Dzisiaj uważam, że to była strata czasu, no ale, ale tak, byłem. Spoko, co lubię robić w wolnym czasie. No w wolnym czasie... W wolnym czasie nagrywam filmiki. W wolnym czasie zajmuję się... Właściwie teraz, wiecie, moja praca jest już tak ściśle powiązana z moim hobby, że właściwie nie wiem, jak, jak nie wiem, kiedy jestem w pracy, a kiedy nie jestem. To jest problem. Taka higiena pracy, coś, co robię, bo pracuję, a coś, co robię dla przyjemności, się przenikają te dwie sfery. No muszę nauczyć się je rozgraniczać. Muszę znaleźć sobie jakieś nowe hobby, może wrócę kiedyś do, do gry na gitarze. To być może uda mi się to rozgraniczyć. No, kiedy nie pracuję, to słucham muzyki. Zbieram płyty winylowe, słucham muzyki z winyli, bardzo to lubię, bardzo sobie to cenię. Skąd zainteresowanie biologią? No to już powiedziałem. To przyszło później. Najpierw było za- zainteresowanie zostania nauczycielem. A biologia to dzięki pani nauczycielce w liceum. Skąd te animacje, pisania? Słuchajcie, to jest taki program do tak zwanych whiteboard animations. Program, z którego ja korzystam, nazywa się Doodly i jest mega. Bardzo dobry program. Polecam. Czy jestem nauczycielem z Myślenic? Nie jestem nauczycielem z Myślenic, nigdy nie byłem w Myślenicach, może kiedyś mi się uda. Jestem nauczycielem z Poznania. I czy dobry wybrałem zawód? O, wiecie, odpowiedź na to pytanie zależy, w którym momencie życia jestem. Dzisiaj uważam, że wybrałem najlepszy zawód w stosunku do moich umiejętności, predyspozycji, do, do, do tego skilla, który posiadam. To tak, tak, lepszego zawodu nie mogłem znaleźć. No ale jeszcze parę lat temu, gdybyście mnie zapytali, to bym... To i odpowiedź byłaby ciut inna. Czy warto być nauczycielem? Dlaczego warto być nauczycielem? Jeszcze teraz nie warto być nauczycielem. Ale wierzcie, że za, za pięć lat będzie warto. Edukacja chyli się ku upadkowi. Prawdopodobnie czeka nas jakieś trzęsienie ziemi w edukacji. Nie mogę się go doczekać, bo nie możemy cały czas tkwić jedną nogą w dziewiętnastym wieku z edukacją. Musimy gonić świat. I w końcu nam się to uda. No tutaj kwestia no, polityczna. Trzeba rozsądnie wybrać władzę, która to pchnie nas z edukacją do przodu, no ale na to trzeba poczekać. W tej chwili nie warto być nauczycielem. Jeśli się już jest, to warto przeczekać. Jeśli się uczy na nauczyciela, no to być może uda się akurat trafić na ten dobry okres. A jeśli się rozważa teraz, jaką ścieżkę zawodową wybrać, no cóż, no jest to trochę rzut kością, jest to loteria.
Ja się cieszę, że zostałem nauczycielem. Jak wygląda moja normalna lekcja, w jaki sposób ją przeprowadzam? Wiecie, nie ma czegoś takiego jak normalna lekcja. Może powiem wam, jaki jest mój ulubiony sposób prowadzenia lekcji, który zresztą doprowadził mnie tu, gdzie jestem, do bycia youtuberem. Otóż ta lekcja nazywa się odwrócona lekcja. Odwrócona lekcja to taki model pracy, gdzie odwraca się rolę szkoły i domu. Bo zobaczcie, zwykle to wygląda tak. Szkoła jest miejscem otrzymywania teorii do głowy, a do domu się przychodzi, żeby robić zadania, czyli ćwiczyć w praktyce tę zdobytą wiedzę. No i odwrócona lekcja zamienia kolejność. Idziesz do domu i oglądasz film, który daje ci teorię, a potem przychodzisz do szkoły i nauczyciel jest tylko i wyłącznie od pomocy w rozwiązywaniu problemów, od pomocy w rozwiązywaniu zadań, wyzwań, od stawiania jakichś pytań, szukania odpowiedzi, rozwiązywania jakichś projektów. To jest odwrócona lekcja, czyli teoria w domu, a ciekawe rzeczy w szkole. To odpada w ogóle ten cały bagaż przynudzania przy tablicy, kiedy nauczyciel stoi i gada. Tego po prostu nie ma. Numer karty kredytowej, data końca ważności oraz kod zabezpieczający. No ale naprawdę nauczyciela o to pytasz. <laughs> Po, po co ci moja karta kredytowa? Czy słyszał, zainteresował się pan kiedyś homeopatią? Mój Boże, tak słyszałem, tak zainteresowałem się, tak uważam, że jest to wielkie zło z punktu widzenia nauki. Jeżeli wczytacie się w założenia homeopatii, to nie trzeba jakiegoś tęgiego, tęgiego umysłu, żeby dostrzec tam tak wielkie intelektualne dziury, że to aż boli. No bo homeopatia to zwalczania, zwalczanie jakichś objawów substancją, która takie objawy wywołuje. I czy ta substancja faktycznie te objawy wyleczy, czy nie wyleczy, no to trzeba zrobić badania, czy to tak działa. Jeśli działa, to spoko. Natomiast co, gdzie, inne, gdzie indziej leży problem? Otóż homeopatia to kosmiczne rozcieńczanie tych substancji, ale tam w ogóle bardzo ciekawe założenia są. Im bardziej rozcieńczona jest, rozcieńczony jest roztwór z tą substancją, tym mocniej ona działa. Nie pamiętam kto, wydaje mi się, że Dawid Myśliwiec z Naukowego Bełkotu w swoim filmie o homeopatii podał przykład, no to to jest złoto dla, słuchajcie, wszelkiej maści producentów narkotyków, którzy powinni je rozcieńczać w wodzie jak najmniejszych stężeniach, bo wtedy będą działać najmocniej. No przecież to jest oczywista bzdura, absurd, który przekracza intelektualnie moje pojmowanie. Do tego jeszcze, słuchajcie, wkracza coś, co się nazywa pamięć wody. Pamięć wody. Woda pamięta, z jaką substancją miała kontakt, a jeśli tak, to ten roztwór tej substancji, która ma rzekomo zwalczać jakieś objawy, Może być niemal zeroprocentowy, ale kiedyś w tej wodzie choćby jedna molekuła, jedna cząsteczka tamtej substancji powinna się znaleźć i woda będzie pamiętać. Jaki jest mój najmniej ulubiony przedmiot w szkole? Uuu, mój najmniej ulubiony przedmiot. Wiecie, no kiedy byłem w szkole, bardzo bałem się geografii. Bardzo bałem się geografii, bo pani mnie przerażała z geografii. Pani była trudnym nauczycielem. Przynajmniej w mojej pamięci te historie, które utkwiły, no nie są zbyt pozytywne. Źle świadczą o tym nauczycielu. Być może źle coś zapamiętałem, a być może moja pamięć spłatała figla, natomiast bałem się geografii. Uważam, że jest to najtrudniejszy przedmiot w szkole. Czy gra pan w gry? <laughs> Wiecie, jestem trochę starym dziadem, ale gram w gry. Tylko że ja mam taki problem, że gram w gry w te, w te gry gram, które lubiłem jako młody człowiek. Kiedyś mocno zagrywałem się w Diablo dwa, w Diablo jeden najpierw. No więc do dzisiaj jeszcze zdarza mi się jakiś rajdzik w Diablo trzy tam fiknąć. Grałem kiedyś bardzo intensywnie w Tekkena trójeczkę, do dzisiaj jakiś meczyk, jakąś walkę odbędę w Tekkena siedem. Unreal Tournament, nie wiem czy pamiętacie, to jeden z takich F P P lat dziewię- końca lat dziewięćdziesiątych czy początku lat dwutysięcznych. No dzisiaj jak wejdę na Unreal'a Tournamenta, to też jest bardzo przyjemnie. Zatem tak, gram, natomiast mam problem z nowymi tytułami. No trochę Wiedźmina pograłem, ale, ale, ale jednak zdecydowanie lubię rzeczy, które dobrze znam. Mój ulubiony film? Uuu, mój ulubiony film. Kurczę, nie wiem jaki jest mój ulubiony film. Wiecie, to chyba, mm, chyba serial Przyjaciele. Friends. Oglądałem, znaczy chyba wydaje mi się, że poświęciłem temu najwięcej mojego życia. Znaczy najwięcej, chyba ze cztery razy, albo może pięć, obejrzałem wszystkie dziesięć sezonów od deski do deski. Bardzo mocno identyfikowałem się z bohaterami. Do dzisiaj to lubię, do dzisiaj uważam, że to jest mega zabawne. Lubię Friendsów. Tak, to jest mój ulubiony film. Jak zaczęła się przygoda kanału? Haha! Przygoda kanału, słuchajcie, zaczęła się od tego, że robiłem parę filmów właśnie na odwróconą lekcję dla moich uczniów. A YouTube był po prostu miejscem, gdzie to był prosty, darmowy hosting, gdzie każdy ma do tego dostęp, gdzie te filmy są łatwo znajdywalne. A więc zrobiłem kilka filmów, których potrzebowałem do moich lekcji, ponieważ nie znalazłem nic adekwatnego na YouTubie polskim. I tam było ich, ja nie wiem, cztery, może pięć. Potem przyszła, słuchajcie, pandemia. No zaraza, która zatrzymała cały świat. I nagle, słuchajcie, te filmy zaczęły się oglądać. Cztery czy pięć filmów, które miałem na kanale, Nagle trafiły do jakiejś takiej szerokiej publiczności. Znaczy dzisiaj uważam, że ona nie była szeroka. No, wiecie, dwieście obejrzeń filmu dziennie, no to wówczas wydawało mi się, że to jest jakiś kosmos. A potem przyszło dwa tysiące obejrzeń filmu dziennie. No i to był czas, kiedy uznałem, że to nie może tak być. No trzeba kręcić te filmy dalej, trzeba zapełnić całą podstawę programową z biologii. A potem z innych przedmiotów, bo na pewno kiedyś się wezmę też za geografię. No i to był, to jest początek, to jest historia. Kilka filmów zrobionych na własne potrzeby, pandemia, która dodała trochę, tak wiecie, no tak przyspieszyła rozwój tego kanału. No dalej to już sobie samo leci. Czy lubię rap? Fu, powiem wam, nie, niespecjalnie. Niespecjalnie, choć, że tak powiem, z wiekiem bardzo mocno otwieram się na wszystkie gatunki muzyki. Zaczynałem od ciężkiej takiej rockowej muzyki, ale rapu nie lubię. No jakoś nie mogę się przekonać. Wiecie, no chyba nawet nie mam żadnego winyla, gdzie, który można byłoby postawić w tamtym gatunku. No dobra, no czy lubię rap? To było ostatnie pytanie, które mi zadaliście. No nie wiem, mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Jeszcze nie wiem, ile ten film trwa, bo po prostu mówiłem i mówiłem do kamery. Za chwilę to sprawdzę. Boję się, że za długo i trzeba będzie pociąć w montażu. Tymczasem bardzo wam dziękuję. Jeżeli ktoś dotrwał do końca, życzę dobrego dnia i do następnego razu.